Tak się złożyło, że dostałem od mojego y, kolegi Tomka paczkę. Tak. Taką piękną, brązową paczkę. Jest nawet napis. Y, od Tomka Kowala dla Andrzeja Marczyka. I zobaczymy, co w tej paczce ogólnie jest. Więc tak, no paczka jest ogólnie taśmą mm, zablokowana. Jednak zobaczcie, co mam. Mam moją teczkę i w niej są wszystkie potrzebne przybory do otworzenia tej paczki. Dlatego słuchajcie, otwieramy paczkę. Bo jestem naprawdę, kurczę, ciekaw, co w niej jest naprawdę. Mój kolega Tomek to jest po prostu taki człowiek normalnie szalony i on naprawdę mógł tu w tej paczce spakować wszystko. Naprawdę. Więc dobra, słuchajcie, otwieramy tą paczkę. Zobaczymy, co w niej może być. Więc dobra, tylko tak. Jedna sprawa. Potrzebuję sięgnąć do mojej teczki. Ło, co to było? Usłyszeliście to? Dziwne to było, okej. Ale dobra. Otworzę tylko moją teczkę. Bo mam tu teczkę i dobra. E... <coughs> Już kaszel. Kaszel yy, mnie wziął, ale dobra. Otwieraj teczkę. Co mamy? Oj, teczka, <laughs> ale dobra. Mamy, słuchajcie, nożyczki. Teczka. I otwieramy paczkę. Czekajcie, otworzymy ją. Twarde nożyce. Okej. To tutaj natniemy. Ogólnie. U, dobra, z łatwością poszedło. Teraz drugi koniec. Z tym może pójść trochę trudniej. Ach, dobra, dawaj. O, dobra. I chyba teraz się... O, okej. Otworzyłem paczkę. Otwieramy ją oficjalnie. I tu mamy. Otwieraj się, otwieraj się, proszę. Otwieraj się. U! To już takie mieli. Uuu, okej. Mam jakiś worek. Dobra, czekaj. O, jakieś zdjęcia są. Dobra. Co to za zdjęcia? Czekajcie. Wezmę sobie te zdjęcia. Yy, położę je tutaj, bo na razie mam te zdjęcia w ręce. Weź. Zamykaj. Zamykaj. Zamkniemy paczkę, żeby łatwiej było wam pokazać zdjęcia. Tylko nie wiem, co te zdjęcia są. Czekajcie, to są te zdjęcia. Okej, i bierzemy pierwsze zdjęcie. Na pierwszym zdjęciu jest to. Co to jest? To wygląda jak z Predatora ta ksenomorfa, okej. Czyli coś o obcym, okej, Tomek. Tomek, ty też oglądasz moje filmy i wiesz, że jest obcy? O kurczę, jest kosmita. No, Tomek, dzięki. Kolejne zdjęcie, o kurczę, to też jest ksenomorfa, patrzcie.
Wszystkie chyba trzy zdjęcia to są ksenomorfa, bo jak pat- patrzyłem i to też jest ksenomorfa. I trzecie zdjęcie to też jest ksenomorfa. Tylko ją odwrócimy. No, mamy trzy ksenomorfy. Czy to są zdjęcia po prostu obcego, kosmity? No, Tomek, dziękuję ci za to. Na pewno y, mi to oczywiście pomoże. No, zobaczymy, odkryjemy tajemnicę tego kosmity. Tylko to nie jest ten kosmita, o którego ogólnie ja szukam. O którego ja ogólnie tak mówiłem. <laughs> O którego, znaczy nie prosiłem o niego, ale okej. Dobra, to w sumie nie jest ten kosmita, którego ja oczywiście szukam, znalazłem. A kolejna sprawa to jest to pudełko. Co? Co? Bo ten worek. Nie no, pudełko już otwieraliśmy, myli mi się trochę, ale co w worku jest? Co to jest? Co to może być? Patrzcie, zielona cegiełka. Ale po co się takie patrzcie? O ty, Tomek! Co to może być? Ciekawe, ej. Ej, w ogóle patrz, co tu... Okej, to cegiełka jest nawet ciekawsza niż poprzednie. Uuu, kurczę, ale cegiełka. To były tylko dwa rzeczy w tym, ale dobra. Na pewno mi się przydadzą. Ej, Tomek. Tomek, jesteś geniuszem, naprawdę. W ogóle czekajcie, o, o, kurde, dobra. Dobra, czekajcie. Bo musimy to zrobić w ten sposób bardziej taki, że po prostu teraz, czekajcie, która jest godzina teraz? Czekajcie, sprawdzę sobie godzinkę. Worek to odsunie. Worek. Mam dwa telefony i z jednego leci latarka, dobra. Jest dwudziesta trzydzieści siedem według mojego telefonu, dobra. Czyli, czyli najprawdopodobniej teraz mogą wychodzić kosmici. Albo jest tylko jeden kosmita, bo w ogóle w sobotę idę z Diną na penetrację tego, ogólnie bunkra tego kosmita. Dlatego słuchajcie, zobaczymy, czy ten kosmita tam jest. Poczekajcie, przejdę sobie do okna. Okej, tego kosmity ogólnie nie ma. Sprawdzałem, tu go nie ma. Ogólnie w, y, wcześniej był ten kosmita. Wcześniej była taka zorza biała, ale teraz jej nie ma. Jestem przy oknie. Czekajcie. Kurde, coś tu... Słyszałem coś. Czekajcie. Dobra, słuchajcie, jakby co. Jestem w miejscu, <clears throat> w którym ostatnio widziałem kosmitę. A w sumie widziałem go już w dwóch miejscach. O, kurczę, coś, coś tu idzie. Coś tu chyba idzie. Ale dobra, ja szepczę, bo nie wiem, czy on tu jest. Nie ma w ogóle ze mną Diny. Jest po dwudziestej, ona już dawno śpi. Dlatego właśnie jesteśmy tutaj sami. Ja szepczę, bo jesteśmy naprawdę w bardzo kiepskim miejscu ogólnie. Czekajcie. Nie wiem, czy on tam w ogóle jest. Dobra, widzę niebo, czyli go nie ma. Tylko kosmity tam chyba nie ma, ale ogólnie coś tam było. A nie, chyba to, to są drewna. Dobra, na razie tego kosmity nie ma ogólnie.
Ale czekajcie. Yy, w ogóle to jest ten... Okej, dobra. Muszę być tutaj skryty, bo on tam jest chyba. Oj, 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 oj. Oj, oj, nie ma go tam na razie jeszcze, słuchajcie, nie ma go tam. Na razie tego kosmity tam nie ma, ale słuchajcie. Nie ma go tam, dobra. Okej, to ja cały czas chyba niestety będę szeptał, ale trochę się boję, wiecie, dobra. A więc słuchajcie, przejdę sobie teraz w inne miejsce. Okej, dalej go szukam, poczekajcie, bo się tutaj schowałem. Dobra, jestem tak gdzieś między garażem, a już w ogóle szopą, czekajcie. Kurczę, co? Oj. Gdzie, gdzie? Chyba tu idzie, ale nie wiem. Gdzie? O kurczę, o kurczę, o kurczę. Okej, dobra. Nie, nie, nie ma go tam, nie ma go tam jeszcze. Tylko wychylę się. Kurczę. Kurczę, nie. Kurde. Ej, to może być fakt. To rzeczywiście może być fakt, ale ja nie widziałem dzisiaj tego kosmity w ogóle, więc ogólnie poczekajcie. Okej. Słuchajcie, zgadnijcie, gdzie jestem. Jestem tutaj, gdzie najlepiej da się obserwować tego marsjanina kosmitę, obcego, bądź jak tam chcecie, czekajcie. Okej, czekajcie, bo to jest ciężko, ciężko było tu wejść. Dobra, na razie go nie ma. Kurczę, ale, ale tu pachnie w ogóle drewnem. Tutaj ma, bardzo pachnie drewnem, wiecie. Okej, tu, tu, nie, chyba tu, tu, tu nic nie ma. Ale ogólnie, co to jest? Co, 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 to, to, co, to, co, nie wiem, co jest to jest kolejne drewno, ale nie wiem. Zobaczymy, co tam jest jeszcze. Okej. Nie ma go. Chyba go nie ma, wychylimy się. Nie, nie ma go, na szczęście go nie ma. On? Kurczę, nie, a, to tylko pies, słuchajcie. Ostatnio, jak widziałem tego kosmitę, stał na tamtej dróżce. Tam, stał na tamtej dróżce. Ale teraz ogólnie go nie ma. Co? Tu, on może tu być. On może tu być, bo mi psy szczeka, on może tu być. Bo psy szczekają mi, to on może tu być. Dobra. Okej. On był ostatnio właśnie na tamtej dróżce. Tam. Tam był, tam. Więc nic dziwnego, że on tam był. Okej, dobra. Ciii. Spokojnie. Damy radę, na pewno damy radę. A motor to był okej. Dobra, w sumie nie miałem dużego problemu, żeby tutaj wejść, ale teraz nie wiem, jak stąd wyjść. Poczekajcie, dajcie mi chwilkę. Okej. Najlepsze jest to, że tego obcego tutaj na razie nie ma. Ale chyba tutaj był. Nie wiem. Ja się tak chowałem po kątach, bo tu ze mną Diny nie ma. On tu chyba był ten obcy, więc słuchajcie.
W dzisiejszym filmie to by było na tyle. Ja naprawdę nie wiem, czy to dalej nagrywać, czy nie, ale chyba nie, bo skoro nie ma żadnego obcego tutaj na razie. Ja wiem, że ten obcy tutaj jest, że ten kosmita tutaj jest, ale na razie dzisiaj się nie pojawił, chociaż w sumie możliwe, że się pojawił, ale go nie widziałem, nie wiem. On prawdopodobnie się tutaj codziennie pojawia, ale nie mam dla tego pojęcia. Oj, oj, oj. Dobra, psy mnie czekają. Myślę, że może coś tam jest rzeczywiście. Albo po prostu mnie słyszą, ale okej. Więc słuchajcie, w dzisiejszym filmie to by było na tyle. I ja się, słuchajcie, z wami żegnam. Do następnego razu i do następnego odkrywania obcych. Siema. Nie no, jestem naprawdę mistrzem. Znowu pomyliłem guziki. Znowu pomyliłem guziki, <laughs> słuchajcie. Ale teraz już tak mega oficjalnie. Siema. Widzimy się w sobotę.